Cześć, nazywam się Michał Puławski. Witam Cię serdecznie w podcaście dotyczącym krytyki środowiska naukowego w stosunku do skargi nadzwyczajnej w projekcie ustawy o Sądzie Najwyższym autorstwa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Krytyka ta dotyczyć będzie okresu legislacji przedstawionego projektu ustawy. Jeśli interesują Cię tematy związane z szeroko pojętym prawem, w szczególności prawem konstytucyjnym, postępowaniem cywilnym czy ochroną praw człowieka, to jesteś we właściwym miejscu. Skarga nadzwyczajna jest nadzwyczajnym środkiem zaskarżenia opracowanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Na etapie legislacji ustawy wprowadzającej przedmiotowy środek zaskarżenia pojawiło się wiele obaw w doktrynie prawniczej w zakresie skutków, jakie może wywołać wejście w życie instytucji skargi nadzwyczajnej. Autor projektu ustawy wprowadzającej skargę nadzwyczajną wskazał, że zasadniczym elementem wyróżniającym skargę nadzwyczajną od innych środków zaskarżenia jest przesłanka ogólna sformułowana przez autora projektu ustawy, czyli konieczność wzruszenia orzeczenia, by zapewnić praworządność oraz sprawiedliwość społeczną. Autorzy projektu wskazali, że zasadniczym zadaniem skargi nadzwyczajnej będzie przede wszystkim korygowanie prawomocnych orzeczeń sądowych wydanych z naruszeniem wartości wynikających z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. W uzasadnieniu prezydenckiego projektu do ustawy o Sądzie Najwyższym wskazano, że podstawowym założeniem opiniowanego projektu jest właśnie wprowadzenie instytucji skargi nadzwyczajnej. Już sam autor tego projektu ustawy wprowadzającej skargę nadzwyczajną zwrócił uwagę na to, że skarga nadzwyczajna ingeruje w stabilność prawomocnych orzeczeń sądowych. Jednakże autor instytucji skargi nadzwyczajnej powołał argumenty, które mają jego zdaniem przemawiać za odstępstwem od zasady stabilności prawomocnych orzeczeń sądowych. Podkreślono, że podstawowym motywem towarzyszącym wprowadzeniu skargi nadzwyczajnej jest przekonanie, że wyroki sądowe powinny być sprawiedliwe, wydane na podstawie prawidłowo zrekonstruowanych norm prawnych, a także odpowiadać poprawnie zebranemu i ocenionemu materiałowi dowodowemu.
Zdaniem autorów ustawy wprowadzającej skargę nadzwyczajną, orzeczenia sądów, które są rażąco niesprawiedliwe w świetle standardów płynących z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej i niespełniające tych standardów, nie mogą ostać się w polskim porządku prawnym, nawet w sytuacji, kiedy korzystają z przymiotu prawomocności. Wskazywano, że prawomocność nie jest wartością, którą należy ratować za wszelką cenę. Podkreślono, że skarga nadzwyczajna stanowi środek prawny, który miałby służyć eliminowaniu właśnie takich orzeczeń sądowych, których rażące i kwalifikowane wady, godzące w podstawowe wartości wynikające z Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, są nie do zaakceptowania w świetle zasad praworządności i sprawiedliwości społecznej. Z uwagi na daleko idący charakter skargi nadzwyczajnej oraz powołany już w tym samym uzasadnieniu projektu ustawy przez jej autorów, podkreślono, że ten środek prawny będzie wyjątkowy oraz towarzyszyć mu będzie subsydiarność. Projektodawca, widząc występującą w polskim porządku prawnym od dawna lukę w konieczności realizacji zasady sprawiedliwości społecznej w orzecznictwie sądowym, wskazał, że dotychczas występujące środki prawne nie są w stanie tej luki uzupełnić i właśnie dlatego ukształtował skargę nadzwyczajną jako środek o tak daleko idących skutkach. Powyższe spowodowało, że już sam projektodawca zauważył możliwość wspomnianej już przeze mnie kolizji wartości. Wartości, które tutaj ze sobą kolidują, to stabilność prawomocnych orzeczeń sądowych oraz zasada sprawiedliwości społecznej w orzecznictwie sądów, którą, zdaniem autorów projektu, należy rozumieć jako orzecznictwo wolne od wad w postaci rażącego naruszenia prawa materialnego, procesowego, czy też ustalenie przez sąd stanu faktycznego z rażącym naruszeniem zasad postępowania dowodowego. W toku postępowania legislacyjnego pojawiło się szereg obaw dotyczących skutków, jakie może wywołać wejście w życie instytucji skargi nadzwyczajnej. Przedstawiciele doktryny jako największy zarzut skierowanym do środka prawnego opracowanego przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wskazali fakt, że godzi on w konstytucyjną wartość, jaką jest stabilność prawomocnych orzeczeń sądowych, która w świetle orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego jest wartością samą w sobie, wartością per se.
W doktrynie zarzucano, że skarga nadzwyczajna w kształcie zaproponowanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w projekcie ustawy o Sądzie Najwyższym rodzi uzasadnione wątpliwości, czy aby na pewno projektodawca prawidłowo wyważył wszystkie kolidujące ze sobą wartości. Szczególnie wskazano uwagę na stabilność prawomocnych orzeczeń sądowych jako wartości konstytucyjnej. Dodatkowo podkreślono, że w polskim porządku prawnym istnieją już przecież środki prawne, które realizują wszystkie cele, jakie projektodawca przypisuje właśnie skardze nadzwyczajnej. Przedstawiciele doktryny wskazywali, że takie cele spełniają skarga kasacyjna w postępowaniu cywilnym czy kasacja w postępowaniu karnym. Dodatkowo wskazano też na instytucję wznowienia postępowania. Podkreślano też na rolę skargi o stwierdzenie niezgodności z prawem prawomocnego orzeczenia. Przedstawiciele doktryny uznali, że mnożenie środków zaskarżenia jest negatywnym zjawiskiem legislacyjnym i bardziej zasadne byłoby dokonanie nowelizacji przepisów, które na nowo ukształtowałyby przesłanki dotychczasowych środków prawnych. Zdaniem doktryny wątpliwości wzbudził także termin, jaki projektodawca, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, przewidział na wniesienie instytucji skargi nadzwyczajnej. Wskazano, że dana regulacja godzi w zasadę stabilności prawomocnych orzeczeń sądowych. Powyższe z kolei osłabia zaufanie do państwa i prawa oraz podważa prawo do rozstrzygnięcia sprawy sądowej w rozsądnym czasie, które z kolei stanowią wartości konstytucyjne. Sformułowano także zarzuty, że projektowana ustawa pogłębi stan niepewności prawnej względem obywateli. Podkreślano też, że przedmiotowy projekt zakłada możliwość złożenia w terminie trzech lat od wejścia w życie ustawy skargi nadzwyczajnej w sprawach zakończonych prawomocnymi orzeczeniami, które to uprawomocniły się po siedemnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Zdaniem przedstawicieli doktryny rodzi to obawy, że przepis ten o charakterze wstecznym wywołuje wątpliwości z punktu widzenia zasady zaufania do państwa i zakazu działania prawa wstecz w świetle artykułu drugiego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Podkreślano też, że skarga nadzwyczajna zastępuje sądy powszechne w sprawowaniu wymiaru sprawiedliwości poprzez rozstrzyganie spraw cywilnych i karnych. Podkreślono, że zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej rolą Sądu Najwyższego jest sprawowanie nadzoru judykacyjnego nad sądami powszechnymi oraz sądami wojskowymi, a nie sprawowanie wymiaru sprawiedliwości w imieniu sądownictwa powszechnego i wojskowego. Zdaniem przedstawicieli części doktryny skarga nadzwyczajna prowadzi właśnie do zakwalifikowania Sądu Najwyższego jako sądu powszechnego i wojskowego w aspekcie sprawowania przez nich wymiaru sprawiedliwości. W doktrynie wskazywano także, że projektowany środek prawny przewidziany w ustawie o Sądzie Najwyższym zaproponowanej przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej może posłużyć jako instrument do weryfikacji dotychczasowego orzecznictwa Sądu Najwyższego poprzez możliwość zaskarżania orzeczeń zapadłych od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, a także wyłączenie możliwości dokonywania przez sądy powszechne oraz Sąd Najwyższy rozproszonej kontroli konstytucyjności prawa oraz usuwania zarówno w przyszłości, jak i ze skutkiem wstecznym rozstrzygnięć zawartych w związku ze sprawami wyborczymi, w tym o ważności wyborów. Podkreślono, że zakres skargi nadzwyczajnej określono w stosunku do każdego prawomocnego orzeczenia, bez wyłączenia orzeczeń wydanych przez Sąd Najwyższy. Niektórzy przedstawiciele doktryny postawili dalej idący wniosek, wskazując, że zwrot od każdego prawomocnego orzeczenia nie wyłącza także orzecznictwa Trybunału Konstytucyjnego, Trybunału Stanu czy nawet sądów administracyjnych. Wskazano także, że w doktrynie przez orzeczenie może być rozumiane nawet decyzja administracyjna, co powoduje, że skarga nadzwyczajna stałaby się najbardziej szerokim środkiem prawnym pod względem zakresu przedmiotowego. Obawy w doktrynie dotyczyły także niewłaściwego sformułowania przesłanki ogólnej skargi nadzwyczajnej poprzez oparcie jej na klauzulach praworządności i sprawiedliwości społecznej.
W doktrynie wskazuje się, że przesłanka sprawiedliwości społecznej nie jest synonimem sprawiedliwości, ale programem działania państwa poprzez wszystkie jego organy. Podkreślono także, że sprawiedliwość społeczna to cel funkcjonowania organów państwa. Nadto przedstawiciele doktryny wskazywali, że przepis określający przesłanki szczególne skargi nadzwyczajnej posługuje się koniunkcją w zakresie spełnienia przesłanek szczególnych. Zdaniem przedstawicieli doktryny powyższe oznacza, że dla uwzględnienia skargi nadzwyczajnej musi być spełniona przesłanka ogólna oraz wszystkie wymienione przesłanki szczególne, bowiem są one wymienione na zasadzie koniunkcji, nie zaś na zasadzie alternatywy. Wobec powyższego przedstawiciele doktryny zasygnalizowali, że w praktyce żadna skarga nadzwyczajna nie zostanie uwzględniona z uwagi na zbyt wąski zakres ukształtowanych przesłanek szczególnych w połączeniu z przesłanką ogólną. Powyższe sprawi, że będzie to instytucja martwa. Przedstawiciele doktryny wskazali też na zdumiewające ukształtowanie legitymacji do wniesienia skargi nadzwyczajnej. Projektodawca założył bardzo szeroki zakres legitymacji do wniesienia tejże skargi, lecz z zastosowaniem zasady oficjalności. Oznacza to, że wykluczono możliwość wniesienia skargi nadzwyczajnej osobiście przez stronę czy uczestnika postępowania, choćby nawet działał przez pełnomocnika będącego adwokatem czy radcą prawnym. Projektodawca zaproponował, aby skarga nadzwyczajna mogła być wniesiona przez prokuratora generalnego, Rzecznika Praw Obywatelskich, grupę co najmniej trzydziestu posłów lub dwudziestu senatorów oraz w zakresie swojej właściwości przez prezesa Prokuratorii Generalnej Rzeczypospolitej Polskiej, Rzecznika Praw Dziecka, Rzecznika Praw Pacjenta, przewodniczącego Komisji Nadzoru Finansowego i Rzecznika Finansowego. W toku postępowania legislacyjnego pojawiły się zarzuty nadmiernej ingerencji władzy ustawodawczej w zakresie sprawowania wymiaru sprawiedliwości przez przedstawicieli tej właśnie władzy. Wskazywano, że w myśl Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej wymiar sprawiedliwości jest wyłączną domeną władzy sądowniczej, zaś powierzenie jej w jakiejkolwiek części przedstawicielom Sejmu czy Senatu rodziłoby naruszenie Konstytucji w zakresie artykułu czterdziestego piątego ustępu pierwszego, artykułu dziesiątego ustępu pierwszego oraz artykułu sto siedemdziesiątego trzeciego.
W toku postępowania legislacyjnego projektu ustawy, w której skonstruowano instytucję skargi nadzwyczajnej, pojawiły się także propozycje, aby ukształtować legitymację do wniesienia tejże skargi nader szeroko, tak jak jest to uczynione w przypadku skargi kasacyjnej czy kasacji. Takie głosy reprezentowało środowisko adwokatów czy radców prawnych, które nie sprzeciwiały się instytucji skargi nadzwyczajnej w całości. Sugerowano, aby skargę nadzwyczajną mógł wnieść każdy mający status strony czy uczestnika postępowania pod warunkiem reprezentacji przez pełnomocnika procesowego będącego adwokatem lub radcą prawnym. Nadto podnoszono zarzuty, że podmioty działające na zasadzie oficjalności w świetle projektu przedstawionego przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej władne są wnieść skargę nadzwyczajną niezależnie od woli stron czy uczestników postępowania. Czyli także w sytuacji, kiedy żaden ze stron czy uczestników postępowania nie wyrażałby zgody na wniesienie tejże skargi. Podnoszono także głosy, że upoważnienie prezesa Prokuratorii Generalnej Rzeczypospolitej Polskiej do wniesienia skargi nadzwyczajnej rodzi ryzyko stabilności trwałości orzecznictwa sądowego, gdyż ten podmiot nie reprezentuje interesu społecznego czy praworządności, lecz jedynie dbałość o interesy Skarbu Państwa. Dodatkowo w doktrynie podnoszono zarzuty, że skarga nadzwyczajna jest zbyt podobna przesłankowo do skargi kasacyjnej czy skargi konstytucyjnej. Zdaniem części doktryny wprowadzenie skargi nadzwyczajnej spowoduje zdublowanie przesłanek, które już istnieją przy skardze konstytucyjnej czy skardze kasacyjnej i spowoduje to kolizję tychże środków prawnych. Nie uszło też uwadze przedstawicieli doktryny, że rozpoznanie skargi nadzwyczajnej w świetle przepisów projektu ustawy powierzono składowi mieszanemu, czyli dwóch sędziów Sądu Najwyższego oraz jednego ławnika. Podkreślano, że czynnik społeczny winien sprawować wymiar sprawiedliwości jedynie na szczeblu sądownictwa powszechnego, gdyż Sąd Najwyższy jest sądem prawa, nie sądem faktu, a czynnik społeczny w postaci ławników pozbawiony jest specjalistycznej i fachowej wiedzy prawniczej, która niezbędna jest przy orzekaniu w Sądzie Najwyższym, ta, w tym także przy rozpoznawaniu skargi nadzwyczajnej. Bowiem doświadczenie życiowe i wiedza ławników z pewnością okaże się zbyt niewystarczająca dla oceny, czy zostały spełnione wszystkie przesłanki skargi nadzwyczajnej. Zdaniem części doktryny wprowadzenie ławników wybieranych w świetle przepisów projektu ustawy do Sądu Najwyższego przez Sejm, w tym do składu rozpoznającego skargę nadzwyczajną, stanowi jedynie zabieg populistyczny i nie wpłynie pozytywnie na wzrost autorytetu wymiaru sprawiedliwości czy Sądu Najwyższego.
Niepokój wśród części doktryny wzbudził także fakt powierzenia kompetencji do rozpoznawania skarg nadzwyczajnych nowo powołanej Izbie Sądu Najwyższego, czyli Izbie Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, która w całości składać się będzie z nowo powołanych sędziów w nowo ukształtowanej procedurze powoływania sędziów przez Krajową Radę Sądownictwa utworzoną na podstawie nowej procedury powoływania jej członków. Zdaniem części przedstawicieli doktryny powyższe spowoduje nadmierny wpływ władzy wykonawczej na sprawowanie wymiaru sprawiedliwości, w tym także przez orzekanie w Sądzie Najwyższym na skutek wniesienia skargi nadzwyczajnej, co spowoduje nadzwyczajną kontrolę dotychczas zapadłego orzecznictwa wedle, wedle nowo ukształtowanych standardów. Przedstawiciele doktryny skrytykowali także, że nowo powołana Izba Sądu Najwyższego, Izba Nadzwy- Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, została ukształtowana na zasadzie głównie do rozpoznawania skarg nadzwyczajnych. Wymierzanie sprawiedliwości przez ten sąd będzie opierało się na nadzwyczajnej kontroli zapadłych już orzeczeń na podstawie szeroko ukształtowanych na zasadzie pojęć nieostrych przesłanek. Zdaniem doktryny powyższe stanowić będzie narzucenie sądownictwu powszechnemu wykładni prawa przez pryzmat sprawiedliwości społecznej i praworządności, które mogą kolidować z precedensami utworzonymi przez pozostałe izby Sądu Najwyższego, posiadające specjalistyczną wiedzę z zakresu określonych dziedzin prawa. Powyższe rodzi obawę, że zostanie utworzony dualizm prawny w zakresie wykładni prawa utworzony przez konkurujące ze sobą izby Sądu Najwyższego. Będą one względem siebie niezawisłe i równorzędne. Nadto przedstawiciele doktryny wskazali też na obawę, że skarga nadzwyczajna może spowodować poddanie w wątpliwość wiele tytułów wykonawczych, co spowoduje naruszenie prawa do sądu oraz stabilności prawomocnych orzeczeń sądowych, a w konsekwencji pogłębi kryzys w zakresie przewlekłości postępowania w sądach powszechnych oraz w Sądzie Najwyższym. W powyższych uwagach przedstawiłem najważniejsze obawy, jakie środowisko doktryny prawniczej wyraziło w toku postępowania legislacyjnego nad projektem ustawy autorstwa prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, która wprowadziła do polskiego porządku prawnego instytucję skargi nadzwyczajnej.
Ustawa weszła w życie około sześć lat temu. Można powiedzieć, że dotychczas nie potwierdziły się obawy w zakresie naruszania zasady pewności prawa oraz naruszenia wartości, jaką jest stabilność prawomocnych orzeczeń sądowych. Gdyż Sąd Najwyższy, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, orzekając przy rozpoznawaniu skargi nadzwyczajnej, waży równorzędne sobie wartości, jakimi są stabilność prawomocnych orzeczeń sądowych oraz zasada demokratycznego państwa prawnego urzeczywistniającego zasadę sprawiedliwości społecznej. Nie potwierdziły się dotychczas także obawy co do zwiększenia przewlekłości postępowania w sądownictwie powszechnym na skutek wprowadzenia skargi nadzwyczajnej, a także co do utraty autorytetu yy, przez jednostki do wymiaru sprawiedliwości. Zmiana władzy stawia pod znakiem zapytania dalszy los instytucji skargi nadzwyczajnej. W ocenie komentatorów analizujących dotychczasowe orzecznictwo Sądu Najwyższego, zapadłego na skutek rozpoznawania skarg nadzwyczajnych, większość obaw, jakie zrodziły się na etapie postępowania legislacyjnego, okazały się nieuzasadnione, zaś Sąd Najwyższy doskonale poradził sobie z wyzwaniem, jakie spotkało go na skutek wprowadzenia instytucji skargi nadzwyczajnej. Dziękuję za uwagę.